Po prostu, no, się odezwali po prostu lovelasy, bo wszyscy. Szkoda, że macie po prostu koszulki pod kolor zębów. <laughs> Naprawdę. Szanowni Państwo, ja bym chciał tutaj właśnie może tak jakoś zacząć, tylko samemu to ja nie dam rady, nie udźwignę tego, no nie, ale po prostu może. Paweł! Paweł!
No co?
Paweł! Sarajewo, no chodź, co się pytasz, co, no chodź, słuchaj, gdzie jest lew?
Za kulisem.
No to go wołaj.
A czemu ja?
No bo przecież ja się nie będę darł, nie? Tak, <laughs> to już momencik.
Sławek!
Sławek już momencik.
Sławek!
Co?
No hono i no szybko! No ale biegiem, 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 biegiem!
Przecież piękne.
Mówiłem, odstaw Melisę! Mówiłem! To...
O co ci chodzi?
No co to było?
No co to było? To był bieg?
Przecież to nawet nie był... Przecież to nawet nie był... Nie. Przecież to nawet nie był... Trucht! To nie był nawet przecież! Przepraszam cię, bo...
No ale...
Mariusz, a możesz powtórzyć?
Przecież to nie był nawet... Trucht to nie był, no. Proszę cię, Sławek.
Bo to nie miał być żaden trukt! Bo to był choking!
To był jogging?
Tak!
Choking z takim bębnem!
A to mi zabroni biegać z pępnem, uwielbiam choking!
Tobie nie jest potrzebny jogging, tylko shocking, człowieku, a nie ci. Gdzie jest kura?
Za kulisami.
No to kofołaj.
Koko!
Nie koko, tylko kurę wołaj. Poza tym kurę się nie woła koko, tylko cip, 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 cip.
Is anybody out there?
Take it easy, man! Powąchaj tą pięść, bo jak ci przyfancolę, to ci się odbije oranżatą ze świętej komunii.
Przyuważ z kim szluwasz!
Spuść ptaka!
A ty też...
Nie nastraszysz mnie tym wróbelkiem!
A ty, koliberku?
Co?
Szybciutko mi wołaj kurę. W tej chwili.
No, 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 no.
Przepraszam najmocniej po prostu
Kura!
Co?
jestem.
Kura! Chodź no tutaj, wołacie pasem, wołacie pintur i wołam cię ja.
Co? Pense, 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 ense, pense. W której ręce? Krasz z chaty funky?
A czy to jest na pewno ense pense?
Kura!
Co?
Wydaje mi się, że masz za małe dłonie, to tej zabawy po ci wystaje.
Co mi wystaje?
Fitać ci sznurofatła.
Ty ich nie słuchaj, nie daj się zwieść pozorom, tylko kraj.
Aha.
Czy wchodzisz w tą krę?
Dobrze się zastanów.
Poczekaj, wprowadzimy tutaj małe zamieszanie.
No toś mnie teraz skołował już do końca.
Spokojnie zastanów się, bo od tej decyzji wiele zależy.
Dobra, wchodzę, kram w to rysyk fisyk. W tej.
Put.
Dobrze.
To się nie sposiewałem.
Krasz dalej?
Szykram dalej?
Mhm.
Nasza kra potrafi być zaskakująca.
Zastanów się dwa razy. Zastanów, bo też możesz wykraść dwa razy tyle albo o tej zniżym.
Dokładnie, bo tamten put nie jest wcale kwarantowany. Ale pamiętaj.
Masz trzy koła ratunkowe.
To poproszę pół na pół.
Co ty na to?
No nie wiem, czy nie zapytam jeszcze publiczności. Są cztery odpowiedzi, <laughs> także. Nie, dobra, i te zakłosem serca. Tu nie chodzi o puty, tu chodzi o sapafę. Hej.
Put, drugi put. Wykrałeś parę putów.
Jak wykrałem parę putów, jak to są moje puty?
Gratuluję.
A co miałeś wykraść cudze?
Pewnie, że swoje.
Przecież.
Przecież te ci przecież będą pasowały.
Ale...
Dokładnie. I nie dostaniesz krzypisy.
A co ja je kupiłem w dziale Dom i Ogród, czy co po prostu? Dobrze, że mi w sumie daliście te puty, bo taka kupia kra może się skończyć tylko tak, bo ja akurat znam taką lekentę. Chcecie usłyszeć lekentę o parze putów?
Jasne.
Lekenta, lekenta.
XIII, ale z XIII wieku.
Z XIII wieku?
Tak, to były lekenta o parze putów. One były takie buty leniuchy, nigdzie nie łasiły, non stop leżały, po prostu. I byłoby tak dalej, gdyby nie to, że pojawił się królewisz. Ja się pojawiłem.
To jest... Jasne, o!
W XIII wieku, chłopcze.
Przecież ty nie mogłeś żyć w XIII wieku.
Dokładnie.
Ale to jest chyba lekenta mit sapopon.
Pytanie.
Przyszedł królewisz, załoszył te puty
Na pamposzki?
na pamposzki.
Żeby nie dostać krzypicy?
Szepy nie tosać. A wiecie, czemu tutaj te puty nie są na szepy?
Czemu?
Nie wiemy.
Bo w XIII wieku nie było putów na szepy.
To na co były?
Na rzepak.
Bo to były takie pioputy.
Tak, to Te puty wymyślił ojciec Pio, nazwał je eko i po prostu to się przyjęło i to już potem normalnie.
Pioputy. No widocznie tak musiało być.
No ale dobra, Co, ten królewisz przyszedł, załoszył i?
Przyszedł, załoszył te puty I se poszedł.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Wracaj tu tylko.
Wracaj, wracaj, patrz ile.
A gdzie jest koniec?
A jakiś happy end, przecież każda legenda ma jakiś morał.
Happy end jest taki, że doszedł. Poszedł, poszedł,
No nie? Ale gdzie on doszedł?
No toszedł, to już był sukces, on był w średnim wieku, tak szedł, toszedł, był zadowolony, a toszedł to fieszy.
Do wielkiej takiej wieży.
Do wielkiej fieszy, żeby uratować Króliki.
Lewne!
Nie królewny.
Jak króliki fieszy?
Były uwięzione tam na kannie zachowujące się króliki.
Aż tam?
Aż tam.
Wysoko?
Tak,
A kto je tam uwięził?
bo w tym królestwie panował taki wielki samiec rozpłotowy królików król.
Król nie jest samcem rozpłodowym królików.
Właśnie.
A kto jest buchaj?
Pyk!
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 Jak sobie wyobrażasz pyka na królisy?
Ciężka sprawa.
Co ona ma wisieć? Czy co?
Co? No przecież nie, no.
On, ten król się spotywał z pykiem, robili se tam pyk, pyk z fajeszki, wiesz, fajeszka, okureszek, gołąpeszek, wiesz, te sprawy wszystkie.
<laughs>
Ale on zamknął te króliki pod płatne jako, bo cały czas denerwowały tego pyka.
Ciekawe, jak taki mały królik takiego pyka może zdenerwować.
Nie słyszałeś nigdy? Nie słyszałeś, a jakby cały czas coś ci robił tak?
Nie wierzę.
Nosem. Wiesz, jak to pyka denerwowało,
To może zdenerwować, rzeczywiście.
A wiesz, że królik ma jeszcze czerwony nos, a na pyka to ciała.
To ja nie myślałem o tym nigdy w ten sposób.
I on poszedł do tej fieszy. Mówiłem, włóż emkę, a ty ci...
Bo cały czas mi się tu wszyna.
Co ci się wszyna ci się?
Poty!
S to nie jest super! Rozumiesz? I on poszedł się zachowuj. On poszedł do tej fieszy uratować te króliki, ale się spóźnił.
Spuścił się, bo te króliki nie ścierszyły presji, po prostu poobcierały się z futer, powiązały to i spuściły się z wieży i uciekły jako króliki nudysty do chałup. Po prostu.
To jest dalej ta legenda.
No ej, no. To jest tak, one były, one jak co roku w Pōmpasa na kolasa miały tam spotkanie.
Ale co, że one się obtarły z tych futer i takie...
No takie, no to i poleciały tam, tutaj na plaży sobie leżały se na plaży, tylko raz je tak trzaskało, że im jeszcze zeszła skóra na dole.
Co je trzaskało?
Słońce je trzaskało.
No bo jak się popalasz na kolasach.
I byłoby po królikach. Ale na szczęście promenatą jechał Zbigniew Wodecki.
I znowu się mam. Zbigniew Wodecki nie mógł żyć w 13. wieku.
A ty myślisz, że ile on ma lat? 16? Trochę szacunku dla wieku.
Przecież w 13. wieku nie było skrzypców.
Co nie było? Jasne, bo to do tego to i te dopiero. Że nie było. I on jedzie tą promenatą na rowerze, bo on tam miał zrobioną taką połączoną kolarkę od razu z okularami. Że...
Jak kolarkę z okularami?
No normalnie jeździ tą promenatą, patrzy i mówi, co się tam dzieje na tej plaży? Co się tam dzieje? Co te króliki tak piekają jak popaszone, no nie? Mówi, żeby był pewien, zszedł se kolarki, założył se tu normalnie od razu, prawda, tako wielofunkcyjne.
Ja wiem, ja wiem. I wszyscy myśleli, że on ma aparat na zębach, a to był łańcuch z kolarki.
No właśnie. Dokładnie.
No i miał takie czarne sępy ze smaru.
Nie.
Dokładnie, dokładnie. Bo Zbigniew wyznaje tą zasadę.
Jaką?
No jaką? No, kto smaruje, ten jecie.
Kto smaruje, ten niesie, dokładnie.
Se musiał posmarować, a później takie nieporozumienia
Dobra, to ale co, no zszedł z tej kolarki?
I on je uratował, te króliki. Bo on w ogóle mówi, przychodzi do tych królików, mówi: „Króliki, co wy oszaleliście bez futer na słońcu takim, co wy się nie balsamujecie?” A tu jest sekret jego długowieczności.
Smarował się smarem?
Nie, zabalsamował się kiedyś i go trzyma. I on po prostu mówi: „Dobra, słuchajcie, króliki, jestem w stanie wam pomóc, tylko nie wszystkim naraz”. Mówi tak, dobra, podzielił je na grupy. Mówi: „Wy, króliki pierwsze, załatwię wam robotę na anatomii, będziecie jako modele po prostu, żeby było widać organy, wszystko i Ścięgna i one były jako modele.
Ścięgna.
Drugą grupę podzielił i powiedział, że oni będą <laughs> Założyli se takie kraj chłopcze, no nie?
A przepraszam, ja się a co to jest kraj chłopcze, bo...
Taki polski playboy, po prostu. To były króliczki Foteckiego, wiesz, foty, sesje, takie rzeczy.
A ja, bo ja słyszałem, że Fotecki te króliki.
No, no. No, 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 no. Po prostu.
Wynikła afera później.
To jest a jednego królika sobie go zostawił, a tą trzecią grupę, czwartą, mówi, to sorry, nie mam dla was roboty, ale mogę was zabrać do mojej małej Italii.
A co to jest taka mała Italia?
Takiego Włochy tutaj.
I co, i on zaprosił te króliki do włosów?
Tak, one mieszkały, bo to były króliki miniaturki. I one mieszkały tutaj u Zbigniewa. Myślisz, że czemu mu tak fryzura stoi, no? Przecież...
Co, że one to trzymają?
Ta.
Rzeczywiście.
A widzisz, tak, że trzy włosy na krzyż, ale jak króliki.
Poważnie. A co wy mi nie fieszycie? Nie fieszycie mi? To co wy nie oglądacie taniec z gwiazdami, nie fisieliście nigdy?
I co, tam były króliki?
Jak Zbigniew Wodecki, człowieku, coś tam skończyli taniec, a Zbigniew mówi, że 5, bo tak samo słabo mu się potopało, a tu mu takie dwa uszy wyszły, pff, i mu policzyli 7.
To królikom musiało się mało potopać, bo tylko twa cały.
To dokładnie. A szarna pampa mówi, szarna...
Co to jest czarna mampa?
No ta szarna taka tam, co sieci. Ta mniej swichrowana taka.
A, no, no.
No, to ona mówi, Zbigniew, co ty im dajesz 7? Przecież oni zatarczyli góra na 5 i ich tak walnął mu w głowę, a tu mu wypadła marchew, tak kupa marchwi. Co to się...
Marchewka?
Marchewka z kłofy.
No, króliki na samej cebuli nie pociągną. Człowieku, się zastanów.
No jest to logiczne, no jest.
Jest to logiczne, ja powoli w to zaczynam pieszyć.
Prostu, ale po prostu co ty...
Jest to logiczne, no, no.
No jest to logiczne i on po prostu...
Dobra, dobra, ale złapię się. Co się stało z tym ostatnim królikiem tam na końcu?
Właśnie.
I tutaj jest ciekawostka o skrzypcach. Ten, bo nie wiem, czy wiecie, że Zbigniew Wodecki nie grał najpierw na skrzypców, bo nie było, tylko on grał na organach. Normalnie na tym króliku tam walił go po wątrobie po prostu.
Hammonta?
I ten królik wydawał dźwięki. I tu druga ciekawostka.
To się, a truką się pokazuje tak, a nie tak.
Druga ciekawostka, że on napisał pierwszy utwór nie taki, co wy myślicie. On pierwszy utwór napisał tak. Te króliki, które tu widzicie, futer nie mają.
Które nie mają,
One sobie tak na golasa piekają.
Bo to stany.
piekają,
Te króliki futer nie mają.
nie mają, nie mają, nie mają, nie mają te króliki futer tu.
Mają! Mają! Nie mają!
Tak to
Poważnie.
To słowo. Pan to może po prostu.
I co, nie wierzycie? Nie wierzycie, co?
Aj!
Oni nie wierzą, patrz, wychodzą.
Ale słuchajcie, bo to jest nie koniec.
To jest nasza legenda.
Muszą wyjść wszyscy. Słuchaj, bo on potem zrobił jeszcze kofer.
Ja wiem, znam taki o Mai i o Kuciu.
Kofra?
No, on leciał Kuciu no pampera.
Nie, nie, nie.
Nie to.
Could you believe the love after love?
No, on się nazwał Her i zrobił właśnie Kuciu byli. Dobra, to ja będę leciał.
No słuchaj, słuchaj, no, ale co?
Co?
Jak tak chcesz zejść? Przecież mówiłeś, że będziesz tak tylko mówił, aż se wszyscy pójdą. To my se pójdziemy, a ty coś se wymyśl.
No co wam mało?
Dokładnie. Ja też już pójdę. Chłopaki! Chłopaki!
To po prostu. Nie wierzycie.
Drodzy Państwo, ja też w to nie wierzę.
To wszystko prawda. Jasne.
Nie, to jest niemożliwością. My państwu to wytłumaczymy, dlaczego tak się stało. To są hologramy.
Ale panowie, nie, ja mam do was prośbę, wyjdźcie już z roli.
Że co?
Ale wyjdźcie już z roli, proszę was. Drodzy Państwo, to są łowcy.b.
Ale my nie jesteśmy na roli szatnej.
A gdzie są wasi Gdzie są wasi koledzy?
Za kulisami.
Wołaj Kajdę
Kajta!
Kajta!
i wołaj Maćka.
I Masiek!
I Masiek!
Masie!
Masiek!
Chodźcie po...
Woła was ten koleś, co ma sępy pod kolor koszulki.
Ej! Wołają was ci budowlańcy!
Szanowni Państwo. Szanowni Państwo, to jest kabaret łowcy.b i... Zamknij się. I teraz mamy małą uroczystość. Otóż kabaret łowcy.b wydał niedawno płytę DVD, swoją pierwszą płytę DVD. Jeżeli Państwo chcecie, żeby wasze dzieci były nienormalne, kupcie tą płytę.
Mogę coś powiedzieć?
Znaczy, na
Możesz, tak.
Mogę coś powiedzieć?
pewno, jeżeli państwo kupią tą płytę, to już kolejny dzień nie będzie taki sam.
Ja chciałem Państwu powiedzieć, że jesteśmy jedynym kabaretem, który wydał DVD na winylu, także po prostu kala się na kala.
Mało tego.
Także polecamy to wszystkim DJ-om.
Mogą miksować.
Drodzy Państwo, ta płyta jest objęta specjalną promocją. Jeśli ktoś z Państwa zakupi specjalną troskę i specjalną promocją, jeśli ktoś z Państwa kupi płytę łowców.b, to drugą płytę może kupić dokładnie w tej samej cenie.
<laughs> Specjalną troską. Aha.
Kiczing, kiczing, kiczing. W co drugim pudełku płyta. Szanowni Państwo, płyta łowców.b, ona ma tytuł jakiś? Nie.
Tak, łowcy.b.
A, zaskakujące.
Zaskakujące.
Łowcy.b, płyta łowcy.b. Płyta osiągnęła status płyty złotej. Wielkie brawa!
Po co te 5 to jest śmieszne. Po co serce? Taki kosmos jest.
30, drodzy Państwo, 35 egzemplarzy. Naprawdę. Jak oni to wszystko wykupili? Po 5 na głowę. I teraz odbędzie się uroczystość wręczenia złotej płyty. A któż mógłby wręczyć tą płytę?
Jak nie
Jak?
Jak nie piszę.
Oho, poszło dobrze. Dobrze, że nie masz mikroportu. Drodzy Państwo, jedyny i niepowtarzalny, nasz wspólny przyjaciel, Cezary Pazura.
Niesamowite.
Radź sobie sam.
Słuchajcie, to jest jak sen.
Niekończący.
Jak zły sen.
Jak słyszę.
A mówiłem sobie, coś czułem jako dziecko, mówię tak. Kulturka.
Nie rób dziur!
Ja Państwu powiem tylko, że oni prywatnie są jeszcze gorsi, naprawdę. To jest nieprawdopodobne.
Ale za to musimy przyznać, że mają jeszcze gorsze ciuchy.
Ale przynajmniej nie pod kolor zębów.
O, to dobrze, że to nie o mnie.
Słuchajcie, ciuchów się nie czepiamy, bo ja jeszcze chłopakom sweterka nie oddałem. Sweterek, kapciuszki są bardzo praktyczne. Nie, coś czułem w dzieciństwie. Już myślałem sobie tak, jak stałem pod murem i ojciec mi kazał na grochu, jak księżniczce. Coś czułem, mówię tak, Tarek, nie dojrzewaj. Ale słuchajcie, nie, z wielką satysfakcją i naprawdę przyjemnością poręczono mi, <laughs> dobra, żebym wręczył wam złotą płytę.
Włączył się gawędziarz.
Życzę wam 600 tysięcy platyn. Tu jest napisane złota płyta DVD na winylu. Dla kabaretu łowcy.b, dla Mariusza Kałamagi. Proszę państwa, oto ta płyta. Mariusz, chłopaku, no, co zrobisz?
Co zrobisz, no? Strasznie dziękuję.
Nasze są busie.
Wszystkiego dobrego.
Oczywiście
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy. To jest płyta dla łowców.p.
Gratuluję, gratuluję. Panowie,
Gratulujemy.
Ale to jest dla mnie.
Szanowni Państwo,
gratuluję. Niech mi będzie wolno. Jestem dumny.
Szarek!
ja
Nie chcesz kupić?
jeszcze muszę zrobić jedną rzecz, bo to się Państwu należy, to się należy wszystkim tym, którzy będą oglądać ten program. To nie jest tak łatwo. Mariusz Kałamaga dostał po prostu płytę, ale nie, ale po prostu niech cała Polska pozna was z imienia i nazwiska. Ten człowiek się nazywa Paweł Pindur, ten się nazywa Mariusz Kałamaga, Bartosz Góra, Bartosz Gajda i tutaj dwóch niestety braci.
Góra.
Maciek i Sławek Szczęk. Wielkie brawa! Łowcy.b. Złota płyta.
Państwu bardzo.
Kiedy ja ich poznawałem, było ich 12, ci słabsi się wykruszyli. Nie wytrzymali psychicznie, jeszcze się leczą,
Dobranoc.
Zaganiaj, zaganiaj!
Ja jestem Hindu, mój nie.
ale podobno znaleźli już lekarstwo i powstaną łowcy.b, a za kilka lat, wyobrażacie sobie, będziemy już starzy, z brodami i wejdą i tak to synowie łowców.b. Bracie.
Tak.
Jak to pójdzie w Polskę?
Ja się trochę boję, bo ja mam córkę i po prostu kiedyś sobie tak pomyślałem, <laughs> jakby któryś z nich miał zostać moim zięciem, to po prostu...
Dlatego ja swoją wysyłam za granicę.
To nie pomaga, ich humor nie zna granic.
A to proszę państwa, to nie ma rady. Przychodzi córka i z takim delikwentem i tak go...
Ze mną co nam nie pokazuje?
Nie no, tak jak przykładowo.
Bo jesteś podobnie ubrany do niej.
A przykładowo. No.
Przykładowo. I ona tak staje z nim w przedpokoju i tak patrzysz na tą swoją córkę, na tego delikwenta, a ona do ciebie mówi: tato, ale ja go kocham.
Nic nie poradzisz.
Nic.
Cezary Pazura, wielkie brawa.
Dziękuję bardzo. Ani mru mru, dziękuję, oddalam się.